Łukaszenka piłkarz. Przykład z piłki nożnej. W Białorusi za rządów Łukaszenki wszystko się sypie. I to propaganda Łukaszenki ogłosiła w jednym z głównych kanałów, że Białoruś znalazła się w pierwszej 50 klubowego rankingu UEFA. Jest tylko jeden niuans. W UEFA jest tylko 55 krajów, a Białoruś wyprzedza tylko Luksemburg, Macedonię Północną, Gruzję, Walię, Gibraltar i San Marino. Kto jest wyżej niż 9-milionowa Białoruś? Na przykład na 47 miejscu znajduje się Andora z populacją 82 tysiące, a na 40. miejscu Wyspy Owcze z populacją 55 tysięcy osób. Jest więc całkowicie oczywiste, że białoruska piłka nożna ma ogromny problem, a Łukaszenka próbuje przedstawić to jako sukces. Tak właśnie działa propaganda.